Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, lasów, łąk, na słoneczku się mieni i lśni. Aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi kochane baby. Ach, te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Tęgi chłopco w swym ręku łamie sztaby. Względem baby, jak to dziecko całkiem słaby baby. Ach, te baby.
Kobiecie dzieje się krzywda. Jaka? Jaka? Woła wielki chór kobiet. Zaraz, zaraz, powoli. Sprawa zostanie oświetlona należycie i wyświetlona. Winni zostaną zawstydzeni. Rozpoczniemy awanturę z policją i przejdziemy z pychą na ukos przez ulicę naszego tematu i nic nam policja nie zrobi. Oto pewnego razu zdarzyło się w Warszawie, że młoda dziewczyna odurzona zapachem wiosny i bzu, namówiona przez bujne serce i przez własną radość, ucałowała z nagła przystojnego policjanta sterczącego na rozstaju dróg. Policjant najpierw zdębiał i odebrało mu mowę, a potem, nie szlochaj serce, potem zaaresztował tę cudowną dziewczynę. Pisałem kiedyś o tym z takim oburzeniem, że do końca świata żadna dziewczyna nie pocałuje policjanta na służbie, a kiedy będzie poza służbą, ucałuje go z niesmakiem. No zły to był człowiek, z drewna wyciosany, niegodny pocałunku. Ona do niego z pocałunkiem, on do niej z gumową pałką. A cóż ma robić dziewczyna na wiosnę, biedactwo, jak nie całować, no choćby policjanta. To zrobił zbrojny mąż. A teraz czytajmy, co uczynił drugi. Oto dowiedział się przez szpiegrze, że panna Katarzyna Cieślak w dowodzie osobistym rok urodzenia tysiąc dziewięćsetnym przerobiła z łatwością, jak powiada protokół policyjny, na rok tysiąc dziewięćset ósmy, odmłodziwszy się o lat osiem. Pociągnięto ją za to do odpowiedzialności karnej i odstawiono z Raszyna etapę do Warszawy. Oj, Kasiu, Kasieńko, płacze Lucjan Rydel. Oj, Kasieńko, skarby moje, jak się naigrawa Mefistofeles. Katarzyno Cieślak, cóżeś uczyniła, jak jej powie sędzia.
Nieszczęsna i w srogie kajdany zakuta Katarzyna będzie zapewne protestowała łzami i narzekaniem. Gdybym był szurlejem, pobieżałbym szybko i broniłbym jej z takim zapałem, że sąd wręczyłby jej kwiaty z uprzejmą uwagą wśród motywów wyroku, że gdyby każdą kobietę karać za umniejszenie sobie wieku, cały świat byłby jednym uroczym kryminałem. Oczywiście owa Katarzyna upadła na młodą głowę, zmniejszając sobie wiek w dokumencie, no, zamiast robić to na gębę. Do, dokument, no trudno, wielka rzecz i sroga. Gdyby każdy chciał w nim coś wyskrobać, życie by się cokolwiek skomplikowało. Tylko nie wyskrobywać, Kasiu, tylko nie to. Policja tego nie lubi i nikt tego nie lubi, bo jeden to zrobi z dowodem osobistym, a drugi zaraz z wekslem, z losem loteryjnym, no, z testamentem. No, pomysłowość ludzka jest wzniosła i niewyczerpana. Nie o to mi jednak idzie, lecz o dobrą sposobność, aby się użalić kobiecej krzywdy i jej odwiecznej męki serdecznej. Kto stanie w obronie kobiety, jeśli <clears throat> ja tego nie uczynię? No, <clears throat> otarłem łzę w lewym oku. Po co? Pytam głosem nabrzmiałym od bólu. Wciąż, zawsze uporczywie, jadowicie i z katowską lubieżnością zapytywać kobietę o wiek. Po co ranić w samo serce jej wieczną, kwitnącą fiołkami młodość? Wymyślił to jakiś człowiek zły, trzykrotnie żonaty i z tego powodu cokolwiek szalony. Po co ją uszczęśliwiać wbrew jej woli? Kobieta świetnie wprawdzie i z cudowną namiętnością walczyła o równe prawa z męskim połamańcem, ale tego prawa, no to najzagorzalsza zrzeknie się nawet feministka. Wiek mężczyzny musi być znany, bo mężczyznę trzeba wziąć do wojska albo posłać na emeryturę. Władza musi przeto wiedzieć, czy mężczyzna ma w pierwszym wypadku lat dwadzieścia jeden, a w drugim trzydzieści osiem. Mógłby się taki przemycić i zostać na posadzie do sędziwego wieku, no do jakichś lat czterdziestu pięciu. Oszust jeden. Wiek kobiety musi być znany w kilku wypadkach mi- mizernych, jak za mąż pójście, i w jednym wielkim, w czasie głosowania do Senatu. Ponieważ jednak prawo to jest pono zachwiane jak ząb mądrości, nic już przeto nie stoi na przeszkodzie, aby rok urodzenia kobiety pozostał na wieki wieków jej serdeczną tajemnicą.
W tej chwili jest tajemnica ta obrażana i podawana świętokradzko do publicznej wiadomości. No, przy ślubie to trudno. Trzeba wyznać prawdę, choćby po cichutku, bo Pan Bóg wszystko wie, więc nie opłaci się żadne krętactwo. Zdarza się jednak, że kobieta, no, na przykład zgubi parasol. No, nie jest to zdarzenie zdolne wstrząsnąć światem, a w urzędzie pytają. Imię i nazwisko, nazwiska rodziców, miejsce zamieszkania. Pytania te są łatwe i kobieta płynnie na nie odpowiada, choć imię matki nigdy jeszcze nie pomogło do <clears throat> odnalezienia parasola. Ale władza pyta na koniec. Dzień i rok urodzenia. No, na po-, połamany parasol. No, co to pana obchodzi? Pytaj pan o wiek parasol, a nie o wiek damy. Dama bowiem, jeśli uważa swoją tajemnicę za świętą, wyrzeknie się zguby i wyjdzie oburzona i odmłodzona o lat dziesięć, bo jej od gniewu przybędzie rumieńców. To by można jeszcze przeżyć, bo przy tej awanturze jedynym świadkiem jest parasol. Gorzej jednak nieszczęsnej kobiecinie, jeśli ją zawołano do sądu, aby świadczyła. Przede wszystkim pytają ją o tak zwane generalia. No, haha, czy kobieta lepiej będzie świadczyć, mając o dziesięć lat więcej, czy będzie świadczyć gorzej, no, odmłodziwszy się o taki sam drobiazg. Kobieta schwytana w pułapkę odpowiada wtedy przedziwnie szybko. O, mam lat trzydzieści dwa. Jeśli sędzia jest bez duszy, zaraz w krzyk. Ile, ile, proszę mówić wyraźnie. Nieczęsto to się jednak zdarza. Sędzia jest mądry i pobłażliwie przyjmuje do wiadomości owe trzydzieści dwa. Tak być powinno. A adwokat strony przeciwnej, który by się na wszystko ważył, nie waży się podać takiej odpowiedzi w wątpliwość, bo wzbudziłby tygrysa i demona zemsty. Wszystko jedno jest już bowiem kobiecie, której wydarto z serca prawdziwą cyfrę lat. A po co to czynią? Nazywa się Manon, ma dziewiętnaście lat i koniec. Każdej kobiecie powinno przysługiwać prawo do ogłaszania takiej liczby lat, jaka się jej żywnie podoba. Sama się będzie chyba strzegła zbyt jaskrawej przesady i mając y, <clears throat> sześć podbródków i już <clears throat> ten wąsy, nie będzie śpiewała dyszkancikiem, że nazywa się Manon i ma dziewiętnaście lat. Albo udając ptaszka będzie świergotała jak butterfly, że ma lat <clears throat> trzynaście.
No, niedobrze jest, kiedy dama, która tańczyła poloneza <clears throat> z Kościuszką, udaje, że nie wie, kto to taki. Należy przeto polegać na dobrym smaku damy, jednakże w granicach prawdopodobieństwa. Należy dać jej całkowitą wolność. Kilka lat mniej, kilka lat więcej, eh, to drobiazg. Das schadet weder ich nor mich, jak rzekł Marcin Luter przy zgoła innej sposobności. Ani im to nie szkodzi, ani mnie. Zdawałoby się bowiem tak na oko tylko, że kobieta pragnie się odmłodzić a, z pospolitej próżności. Zapewne są i takie, ale jeszcze siedemdziesiąt siedem innych jest głębszych powodów. Jednym z nich i nie najgorszym jest ten, że głęboko zakorzeniona jadowitość ludzka nigdy nie chce uwierzyć w prawdę. Gdyby kobieta nieroztropnie wyjawiła prawdziwą liczbę swoich lat, i tak jej nikt nie uwierzy. Zawsze jej dodadzą mimo przysiąg i zaklęć. Pragnąc tego uniknąć, postępuje wedle zasad umowy społecznej. Mając lat trzydzieści, ogłasza, że ma lat dwadzieścia. No wtedy automatycznie głos powszechny dodaje jej dziesięć, no i oto wychodzi liczba prawidłowa trzydzieści. Prawda triumfuje, no tylko okulną drogą dochodzi do tego mizernego triumfu. Jest bowiem pewna metoda w tym obłędzie. Może to się mści odwiecznie. Pierwsze kłamstwo, jednakże nikt już tego nie odmieni. Jest to gra towarzyska, w której każdy pragnie brać udział. Niech się kilku matołów zbierze przy kawiarnianym stoliku i niech w tej chwili wejdzie do kawiarni głośna aktorka. Aktorka piękna jak orchidea, ma w oczach wiosnę, a na ustach promienisty uśmiech wschodzącego słońca. Jest piękna i młoda. Nagle jeden z matołów powiada. Ależ ta się trzyma, ma już pod pięćdziesiątkę, a patrzcie, jak udaje młodą dziewczynkę. Pod pięćdziesiątkę? Podpowiada drugi matoł Boży. Ona musi mieć najmniej pięćdziesiąt pięć. No zaraz panu obliczę. Kiedy ja miałem lat piętnaście, ona już grała w ćwiartce papieru. Panie, to nie ta. Mnie pan będzie uczył. Słowo honoru daję, że ją widziałem trzydzieści kilka lat temu. Musiała mieć wtedy ze dwadzieścia. No, piękne biedactwo, zanim wyszło z kawiarni, jest starą miotłą, zakurzonym gratem, piramidą Cheopsa i ciotką Tutenchamona. A dlaczego? Ja nie wiem. Ludzie nie lubią, jak to jest od nich młodszy. No, małpia złośliwość. Tacy wymyślili okrutne narzędzie zwane zębem czasu.
Łagodnemu, wszystko przebaczającemu czasowi wprawiono jakiś potworny kieł, którym gryzie kobiety i tylko kobiety. Mężczyzna jest zdania, że klepsydra drży w rękach czasu, kiedy się do niego zbliża. Sam używa rozmaitych paskudztw, <clears throat> no, przepraszam, no, czernidła na wąsy, <clears throat> te brylantyny na głowę, no, masuje sobie fizjonomię, czerwieni paznokcie, ale tylko jemu to wolno. A niech będzie wiecznie młody, niech sobie najdorodniejszego upatrzy szympansa, niech jednak pozwoli innym promienieć młodzieńczo. Faust duszę zaprzedał diabłu, byle mu odjął siwą brodę i zgrzybiałość serca. I każdy mężczyzna snadnie by to uczynił, no, tylko że diabły zmądrzały i nie handlują już wypłowiałą starzyzną. Kobieta, nie czyniąc szachrajstw z piekłem, sama walczy bohatersko o swoją młodość. Dobrze robi, wybornie czyni, chwyta się tej młodości rozpętanym pragnieniem każdym włóknem serca, każdym lśnieniem oka. Czasem to mi jej serdecznie żal. Tyle znosi udręczeń i tyle daremnych czyni wysiłków. Czasem czyste popełnia wariactwo i wyprawia tragikomedię. No, to też jest nieznośna przesada, pokarana dotkliwie śmiesznością. O tych pomylonych, platynowych główkach nie chcemy mówić. My pragniemy uwielbiać, aż uwielbiać tę kobietę, która jest długo może walczy ze starością, ze smętkiem jesieni, z melancholią, gruśnością i stetryczeniem. Taka kobieta wie, że kosmyk siwizny jest najpiękniejszym kolorem włosów i wcale go nie ukrywa. Można bowiem mieć srebro we włosach, a duszę cudownie młodą i serce głośno śpiewające. Wtedy ta dusza odbija się w oczach, a oczy się uśmiechają. Serce wysyła swoje burzliwe głosy na usta i usta śpiewają. A co to kogo obchodzi, ile ma lat taka promienna kobieta, która sieje blask i radość. I wszystko jest piękne. Wiek nie jest żadnym nieszczęściem. Nieszczęściem jest świadomość wieku, poddanie się przemocy lat i ugięcie się pod ich ciężarem. Starość można zwyciężyć i można z triumfalnym okrzykiem wybić ząb czasowi. Nie kłamie przeto kobieta pięćdziesięcioletnia, mówiąc, że ma lat trzydzieści, bo ona naprawdę ma ich tylko tyle. Nowa, dzielna kobieta ma ich jeszcze mniej. Wrzuciliśmy do pieca fatalny mebel, ohydnego, narowistego konia, starą, jęczącą kanapę, na której siadywały nasze babki, posyłane na nią jak na zesłanie. Babka biedactwo.
Miała lat czterdzieści i była staruszką. Na weselach klaskano w dłonie, kiedy puściła się w tany i pito jej zdrowie. Teraz babka kanapę wyniesie na własnych plecach i sama wypije nie zgorzej, bo jest młoda, młoda. Wmówili w nią starość i robronowe dostojeństwo, jak w Żyda chorobę, aż wreszcie przejrzała. Nic nikomu do jej lat. Kiedy sama uzna, że już czas, wtedy to odejdzie bez jednego słowa w swoją srebrną ciszę. Dobry jej smak wyzwoli tę godzinę, a ludzie ze złym smakiem wymyślili paszporty i pytają przy każdej sposobności o lata. Kobieta tak długo jest młoda, jak długo młode jest jej serce. Instrument ten jest tak przedziwnie urządzony, że nikt nie odgadnie jego wieku, ani nikt nie może oznaczyć granic jego radosnej siły. W okresie młodych staruszek historia notowała z dziesięcioma wykrzyknikami kobiece fenomeny, mające w bardzo srebrnych swoich latach odwagę młodości. Dzisiaj nie warto z tego robić wielkiej awantury. Młodość idzie przez świat, śmieje się i śpiewa. Starość, zgryziona, stetryczała, z rozlaną żółcią, z octem w każdym słowie, zaniedbana, niechlujna i brzydka, czeka nadaremnie na swoje ofiary, te wypłowiałe z wypłowiałej kanapy pod zwierciadłem, w które nikt nie śmiał spojrzeć. Powinniśmy być z całego serca wdzięczni kobiecie, że ona jedyna ważyła się na walkę ze starością i jej bolesnym teatrem anatomicznym. Mężczyzna, zapuszczony jak dziki ogród, dźwigający przed sobą beczkę brzucha, nie pojmie jej brawury. Duch, jak wiadomo, w brzuchu nie mieszka. Mieszka on wiecznie młody, w sprężystej, śmigłej, smukłej, zdrowej, promienistej kobiecie. Zwyciężyła ona już starość, ba, <laughs> może zwycięży nawet śmierć. Kobiety najdziwniejsze mają pomysły. Patrząc na nie, amazonki zwycięskie, pantesile, dumnie ze starością walczące, wczepmy się także pazurami w młodość i nie wypuszczajmy jej z uścisku. Trzeba w siebie wmówić młodość, jak one to czynią, i odmładać się wiarą w ciągłe jej trwanie. To znacznie mądrzejsze niż liczenie lat kobiecie jadowite i ponure. Lepiej niech sobie taki kamienie w żółci policzy, niż cudze lata, mandryl jeden, wojujący w komedii Oscara Wilda, młodzieńcze uszanuj farbę moich włosów. Zawsze będę bronił kobiety, która pragnie być młoda. Czyniąc to, pracuję usilnie oczywiście dla siebie, ale poza tym dla siebie, dla mnie, dla nas wszystkich. Chcę wygładzać nasze zmarszczki i usiłuję zetrzeć pleśń z kory serca. Pragnie, aby w naszym ogrodzie rumieniły się czerwone kwiaty, a nie szeleściły nudnym, beznadziejnym szelestem zwiotczałe, uschnięte badyle.
I ja mam za to takiej kobiecie liczyć lata na starego Matuzalema, dziarskiego w wieku lat siedmiuset, na sto trzydzieści lat wesołego Turka Achmeta, co się niedawno chciał żenić, na cudowną młodość Ludwika Solskiego, co onegdaj poleciał aeroplanem na przedstawienie do Poznania, a wczoraj do Lwowa. Na moje serce, które w wieku niepomne śpiewa, i na moją siwą duszę, która jak król Dawid pląsa skocznie, kiedy ujrzy wino. Lata kobiety są jej własnością i niech z nimi czyni najbardziej czarodziejskie sztuki. Mężczyzna a, ma tyle lat, na ile wygląda, a kobieta ma ich tyle, ile jej się podoba. Tyle ma lat, ile ma serce jej i uśmiech w jej oczach. Jak długo umie spojrzeć tak, jak wiosenne słońce, młoda jest. Jak długo umie zachwycić się radością życia, młoda jest. Jak długo umie dom napełnić śpiewającymi głosami, jasnością i złotą pogodą, młoda jest. Choćby miała wnuka dryblasa i wnuczkę, co już sobie odjęła ze dwa czy trzy lata. Raz dzielna jedna kobieta, zapytana przez sędziego, ile ma lat, odrzekła dumnie: mam lat trzydzieści i długo będę je miała. Oto mi wyborna odpowiedź. Dlatego wnoszę. Wysoki Sejm raczy uchwalić, aby nie zmuszać kobiet do wyznawania bez szczególnej potrzeby liczby swoich lat, nie wypisywać ich wielkimi cyframi w dowodach osobistych, nie wyciągać ich za włosy z serca kobiety w sądzie i w innym urzędzie, a ową Katarzynę, co sobie wyskrobała marnych lat osiem, natychmiast uwolnić. Zdarza się znakomita sposobność dla jakiegoś posła, aby okazał, że nie za darmo bierze dietę. Ponieważ ja niestety jestem tylko na diecie, ale nie jestem posłem, pragnę wyśpiewać chwałę wiecznie młodej kobiety. Dziarsko zanucę tedy skocznego krakowiaka Edmunda Wasilewskiego, bo się dobrze do tej nadaje uroczystości. Na wysmukłej jej kibici sześć wieków zdrzymało. Przecież stoi jak dziewica, przecież stoi cało. Dziękuję bardzo.
Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, lasów, łąk, na słoneczku się mieni i lśni. Aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi. Kochane baby, ach te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Tęgi chłopco w swym ręku łamie sztaby, względem baby, jak to dziecko całkiem słaby baby, ach te baby.